I'm still standing here, waiting for my honey. Hope she will come for heaven.
Biegam od bardzo dawna. Zacząłem bieganie w 1900, chyba takie były nieśmiałe próby. Po przerwie w sporcie parę lat, która trwała. Biegam od roku, tak, no mówiłem, takie nieśmiałe próby były od 1985 roku. No i później jakoś tak się zmobilizowałem. Czułem, że mi jest to potrzebne do życia. Bo kiedyś grałem dużo lat w koszykówkę i jeszcze w szkole średniej inne sporty uprawiałem, nie wspomnę szkoły podstawowej, jako wyrostek. I pasowało mi to do moich takich psychicznych wnętrz, że muszę to robić, będę lepiej żył, będę bardziej pogodny, zdrowy i uśmiechnięty. I to się spełniło w sumie, ale no było to dużo lat temu już. Trochę liczę kilometry. Mam taki zeszyt, potem miałem takie kalendarze, zapisywałem ilość kilometrów przebiegniętych miesięcznie, rocznie. No, wyszło tego bardzo dużo w sumie. Niektórzy się dziwią. Ja czasami też, że skąd to się mogło wziąć, no ale przez te ponad 37 lat, czy około 37 lat biegania nazbierało się tego. No to wyszło mi tak gdzieś około 95 tysięcy kilometrów. No, jak byłem trochę młodszy, to biegałem rocznie 3000 kilometrów, 3,5 tysiąca. No, przed maratonem trzeba było się dobrze przygotować, więc podstawą takiego biegu to jest długie wybieganie, no, 20 kilometrów dziennie, raz w tygodniu 30. Bardzo mi to się podobało, podoba mi się to do dzisiaj, ale po prostu już ze względu na pewne okoliczności, drobne kontuzje niestety, ale i wiek robi swoje, także intuicyjnie ograniczyłem bieganie, nie do minimum, ale tak do takiej rzeczy, że mogę jeszcze ileś tam kilometrów na zawodach przebiec. No i to trwa nadal. Na przykład dzisiaj mam też trening taki mały biegowy, żeby po prostu nie zapomnieć się poruszać, no bo uprawiam przy okazji jeszcze inny sport. Któregoś razu mój kolega zaczął coś do mnie tak mnie namawiać, żebyśmy pojeździli rowerem dłużej i więcej. Tyle lat biegamy, może coś nowego. W końcu miałem jakiś tam rower.
I byłem taki sobie pewien siebie, że cóż to jest to kolarstwo przełajowe. To jest jazda po lesie, fajnie, przyjemnie, przyroda wokoło. Więc na początku przyjechałem dwa takie pełne wyścigi maratońskie, coś koło 70 km z tego cyklu maratony wschodnie. Potem jeszcze gdzieś inne dwa przejechałem i szczerze mówiąc miałem dosyć. No to jest trudny, wyczerpujący sport, trzeba dużo trenować, szczególnie żeby przejechać taki pełny maraton kolarski. To jest między 60 a 70 km. Więc jeszcze taki jeden młodszy kolega nas namówił, żebyśmy założyli drużynę i będziemy jeździć krótsze odcinki między 30 km a 40. I tak się stało, ja to do dziś to jeżdżę. Przejechałem tych wyścigów chyba około 80 już, może i ponad, w ciągu 10 lat, w ciągu 8 lat właściwie. Bo to w tamtym roku był 8. sezon. Tak szczerze powiedziawszy, jest to sport niebezpieczny. Trzeba mieć dobrą kondycję, dobrą technikę jazdy, trzeba dużo trenować. Jeżdżą tam zawodnicy i klubowi, i tak zwani amatorzy. Ale to mi się spodobało. Jest to przeżycie nie z tej ziemi, bo się jedzie po piachu, po błocie, z góry i pod górę. Nowy rodzaj sportu, nowe doznania. Nie wszędzie można wjechać, trzeba wejść, zejść, zjechać też nie wszędzie można, trzeba z rowerem zbiec. Ja mówię o sobie jako o takim typowym amatorze kolarstwa przełajowego. Ale jest to fajny sport, trzeba tylko trochę potrenować, jakby ktoś miał ochotę. Rower może być taki, jak ktoś ma na początek i spróbować. No ja tak nie mogę pojedynczego osiągnięcia wymienić. Nie mogę takiego jednego osiągnięcia wymienić pojedynczego, bo to właściwie jest sportowym osiągnięciem to, że ja ciągle ten sport uprawiam. I jeden, i drugi. Ja jeszcze 2 lata temu chodziłem grać tak treningowo w koszykówkę ze studentami. Ale po prostu z pewnych względów nie robię tego już. Ale jakoś tak się mi udało pogodzić trzy dyscypliny sportowe: koszykówkę, bieganie i rower. Miałem takich parę tytułów amatorskich, po prostu jako amator w różnego rodzaju imprezach. W biegach przełajowych w UDAP-ie byłem pierwszy w swojej kategorii. Było tego trochę, nie wszystko pamiętam, ale jeszcze były takie biegi drużynowe w Bydgoszczy, gdzie z kolegami w drużynie nas tam chyba biegało 6 lub 5. No zdobyliśmy Chyba 4 czy 5 razy tytuły mistrza Polski ognisk biegowych klubowych. No a tak szczerze mówiąc, w tych kategoriach wiekowych, tam jak miałem 40, 50, 60, to gdzieś tak zawsze byłem bliżej początku niż końca. No. A się cieszę, że jeszcze mogę biegać. To taki sukces też jest, bo to trzeba umieć robić. To nie tak, że się nałoży buty i pobieg. To trzeba trochę przeanalizować sytuację, się skupić i wtedy dopiero wybiec. No, fajne pytanie jest, bo to tak zawsze się o to pytają biegacze długodystansowych. Jest jak gdyby wyznacznikiem, jak który biegacz się starał biegać. Ja niewiele nie przebiegłem. Ja dziś przebiegłem, ja biegałem 2 razy do roku maraton pełny. Ja w sumie dziś przebiegłem około 60. I potem nie to, że nie chciałem biegać, ale po prostu miałem coraz takie, nie to, że słabsze wyniki, to wymagało jednak dużych przygotowań. Taki maraton przebiec, to trzeba się przygotować dobrze. I tak intuicyjnie już potem mnie nie pasowało to psychicznie. Po prostu lubię biegać, ale już później ten maraton jakoś tak mi nie leżał w mojej psychice. Do 30 kilometrów, półmaraton 21, jeszcze tak. Nie i dobrze zrobiłem, nie męczyłem swojego organizmu niepotrzebnym wysiłkiem, a jak głowa nie gra z tak zwaną fizycznością, to jest tragedia, no, że niby się chce, a nie może i to tak na siłę to nic nie, na siłę robienie to nic nie wychodzi z tego. No w sumie to przez tyle lat to chyba nie liczyłem dokładnie, ale tak startów mam i z tymi rowerami, i z bieganiem, i z innymi dyscyplinami sportowymi, to gdzieś ponad 900 razy startowałem. No. Także sam nie wiem, jak to się stało, ale tak to się stało. No. Znaczy, było trochę takich przygód w sumie, takich i mniej romantycznych, i więcej romantycznych. Najgorsze to były takie przygody, że już jak niestety nie wszystkie maratony, ja wszystkie maratony ukończyłem. No niewielkie części z nich miałem tak zwane duże kryzysy i pamiętam kiedyś w Warszawie, że był to któryś kilometr, to tam nieprawda, że 30 to jest taka ściana, to w zależności od organizmu danego człowieka. Już miałem tak tego dosyć i biegłem koło takiego zieleńca, który rozdzielał autostradę. I ciągle mi jedna myśl przychodzi do głowy. Kładę się na tą trawę, śpię do wieczora, nic mnie już nie obchodzi. Koniec, koniec z bieganiem ze wszystkim.
Ale jakoś tak się przemogłem, trochę podszedłem, potruchtałem i te złe myśli mi przeszły. To był taki bieg, pamiętam, w Szczytnie chyba, tam koledzy robili ze Szczytna duży imprez. Nie pamiętam, jaką on miał nazwę, czy po Puchar Bociana, czy po jakiś tam odznakę Żabki. Był bieg przez puszczę i po prostu ja biegłem z jakimś kolegą i on potem trochę został za mną i tak pamiętam do dziś po prawej stronie jakoś zatrzeszczały krzaki. I przede mną wybiegła sarenka z takimi małymi sarenkami. Przede mną. Ale nagle jak się tupot taki zaczął być słyszalny i za tych krzaków wyskoczył jeleń. Przeleciał nade mną, dosłownie, no mało brakowało, żebym głowę kopytami dostał. Bo ten kumpel z tyłu krzyknął uważaj, jakoś tak się machinalnie schyliłem. I takie ogromne to było, bo to droga w lesie nie jest szeroka, nie? Ale między jedną ścianą lasu a drugą trochę było tych metrów. No i ten jeleń tak nade mną przeleciał, a mnie serce aż pod gardło i pod nos. Ja po prostu przez minutę stałem, nie mogłem biec. Po prostu takie wrażenie, że to co by to było, gdyby to było, no ale fotografa przy tym nie było, a to jest prawda. No to jestem bardzo zadowolony, że w mojej gminie są biegi również. Nie trzeba daleko jeździć. Bieg już ma swoją renomę, ma swoich stałych bywalców. Fajna jest trasa. Ja to tak lubię, jak taka trasa jest mieszana i nie jest to bieg dla zawodowców. Po prostu trasa jest, trzeba przyjechać, przebiec, fanty odebrać. Potem jeszcze tak trochę się literacko wzmocnić. I to jest cała tajemnica tego biegu, po prostu, bo są biegi różnego rodzaju, nie? No, tu jest taki nietypowy, bo z akcentem literackim. Są książki, które są tak między nami coraz mniej popularne wśród młodszych ludzi. Może jak ktoś dawno nie widział, to na biegu Konopielki zobaczy, jak to wygląda i coś tam poczyta sobie, bo to nagroda czy pamiątka z biegu to zawsze to znaczy, nie?
Czym ja się interesuję? Po prostu tak bym powiedział, że nie to, że wszystkim. No, śledzę bieżące wiadomości polityczno-medyczne ostatnio. A interesuję się na przykład fotografią. Mam w komputerze tysiące zdjęć z różnych imprez sportowych. Teraz ja jakoś tam układam co dzień. Trochę czasu mi jeszcze zejdzie. No i właściwie tak teraz jak już jestem na emeryturze już ponad 3 lata, to mam więcej czasu na takie luźne życie. No, z rowerem więcej pojeździć. No i lubię jeszcze słuchać muzyki wieczorem. W internecie jest tyle tej muzyki. Ja mam swoją ulubioną muzykę, swoje ulubione zespoły. I to jest taki fajny relaks, bo jeszcze tak sobie sam mówię, że nadrabiam czasy mojej młodości, jak nie było tych, byli ci muzycy, tylko ja ich nie słyszałem, bo nie było po prostu dostępu do ich głosu, do ich słuchania. No i to fajna rzecz. No teraz wynalazek na świecie pierwszy to internet. Jest i muzyka, i można teatr zobaczyć, można dużo rzeczy się dowiedzieć, tylko że no to wszystko jest, i muzyka, i teatr, i kino, to jest na żywo najlepsze. W bezpośrednim oglądaniu, no ale to jest taki środek zastępczy. Można wytrzymać. Ja jeszcze jak uczyłem się w szkole średniej, a mój kolega miał takie dobre radio. Tam słuchaliśmy tego radia i zaczęły się wtedy początki bluesa w Polsce. Wspomniany Tadek Nalepa, nieżyjący już, dał początek tej muzyce. I po prostu ja tą muzykę potem już jakoś tak bardzo polubiłem. Ja nie wiem dlaczego, ale mi to pasowały te rytmy, słowa i do dziś to sobie w sobie pielęgnuję. Słucham dużo bluesa i wykonawców polskich i zagranicznych i po prostu raz do roku, jak mi się udaje, bo to już jest taka tak zwana jesień z bluesem, też chodzimy z małżonką na koncerty. Na świecie są tysiące zespołów bluesowych i śpiewają bluesa i w Afryce, i w Rosji, i w Niemczech, wszędzie, na całym świecie. No kolebką bluesa jest Ameryka. No. Północna, miasto Chicago. Ale ja lubię też i po polsku słuchać i Tadka Nalepę, mój ulubiony zespół Dżem. Bardzo lubię te utwory. No jeszcze są inne zespoły. Nocna Zmiana Bluesa Sławka Wierzcholskiego. Nawet zespół z Kleosina jest po 50, który dawał koncerty tutaj u nas.
Też lubię słuchać, bo to swoi ludzie. Też fajnie grają, no. W sumie na żywo to wszystko pasuje. No i czasami jeszcze, no jak mam taki trochę humor, nie taki, nie bardzo, to lubię jazz, ale ten taki tradycyjny. Takie granie na pianinie, kontrabas, trąbka, taki bardzo taki luźny i taki swobodny, taka muzyka właściwie odprężająca. No ten taki nowoczesny jazz to jakoś tak trudno zrozumieć czasami, no. Ale muzyka stanowi ważny element w moim życiu, także lubię słuchać, no. Czytam mniej książek, a więcej muzyki słucham. No co ja czułem, no. Każde wyróżnienie jest miłe dla kogoś, kto je dostaje. I jeszcze jest fajnie, jak dostaje je, wiedząc za co dostaje. No, za to propagowanie sportu, za rozsławianie dobrego imienia gminy Juchnowiec. I tak się po prostu, no, czułem dobrze. Ja do dziś mam tą fotografię. U mnie tam w pokoju stoi na czołowym miejscu. I wspominam mile ten czas. I tak znowu, jak to ci śpiewali Skaldowie, ale to było jeszcze wczoraj, ale to było tak niedawno. 10 lat minęło już, mija w tym roku, no. I kiedy to tak szybko minęło, no. W każdym bądź razie czuję się dowartościowany jako obywatel gminy Juchnowiec Kościelny i jako normalny taki człowiek, no. Wiem, za co dostałem, także hura, hura, hura. Życzliwi ludzie, nikt się z nikim nie kłóci, przynajmniej tam, gdzie ja mieszkam, no. Jest porządek, jest woda, światło, sklepy pootwierane, no żyć nie umierać, no. Jest spokój przede wszystkim, no. Tak policzę, no sklepy są, przychodnia jest, fryzjer jest. Czego może mi brakować? Właściwie to, szczerze mówiąc, a i krawiec jest, i przychodnia rehabilitacyjna jest. No co mi może brakować, no. Może jakieś takie małe kawiarenki z jakimś tam, z jakąś kawą i koniaczkiem, jak kogoś się spotka, żeby gdzieś zajść, pogadać. To czuję się bardzo kulturalny.
Nie no, kiedy odwiedzam Ośrodek Kultury? No przecież ja go nie odwiedzam tak, czasami odwiedzam spontanicznie. Jadę rowerem, to spontanicznie odwiedzam, bo tutaj moi ulubieni kulturalni ludzie pracują. Nigdy mnie nie wygonili, że tak przeszkadzam im. Że ja tu zjadę z taką empatią do nich, że spotkamy się, co słychać. A po drugie, byłem tu już parę razy, były jakieś święta niepodległości, 3 maja, były spektakle teatralne, to też tu przyjeżdżałem. Niby to już takie, niby takie trochę to służbowe było, ale przyjeżdżałem. A tak ogólnie to ja tu lubię czasami zajechać, zobaczyć, jak się czuje cała załoga od kultury przez duże K. No, tu mnie ramię boli, tu kolano, tu do lekarza, tu do banku. Tam raz na jakiś czas muszę do miasta pojechać, coś tam załatwić. Ja tylko nad jednym boleję, że emerytura to fajna rzecz. Wy tak się nie śpieszcie na emeryturę. Tylko że ja ciągle myślę, że ja chociaż był już z 10 lat młodszy. No, góra 5. To byłbym taki zadowolony. Najważniejsze jest, tak powiem, w tajemnicy mieć jakieś na emeryturze zajęcie. Czy robienie na drutach, czy czytanie książek, czy uprawianie sportu, czy pisanie wierszy, czy jeżdżenie na działkę. Człowiek rano wstanie, musi mieć jakiś plan na dzisiaj, żeby coś zrobić, no bo to nie tylko dzień przeżyć przy telewizorze to jest takie już nudne i smutne, ale coś tak od siebie dać, czym się zainteresować, nawet pójść z kimś porozmawiać, no, kawę, herbatę z kimś wypić. No ale wszystko ma swoją kolej rzeczy, także trzeba przestrzegać pewnych norm i będzie dobrze. Powiem tak, że może część tej mojej urody, takiej, no jeszcze możliwej do wytrzymania, część mojej wydolności fizycznej, to może odziedziczyłem po ojcu, długo żył, ale nigdy sportowcem nie był. Jednak sport mi trochę pomógł utrzymać dobrą kondycję i fizyczną, i psychiczną. I to dzięki temu też tak się czuję dobrze, ale to powtarzam jeszcze raz, nawet takie to zwykłe bieganie to trzeba umieć robić, trzeba umieć uprawiać. Dużo ludzi robi błędy, bo po krótkim czasie biegania rzuca się na jakąś tam szaloną imprezę, maraton, jakiś tam bieg przez las na 100 kilometrów. Organizm tego nie zniesie. Po prostu się zaburzy tak, żebyś miał do końca życia dość wszystkiego. Trzeba powolutku się wdrażać pewne rzeczy i wtedy I wtedy będzie dobrze. Ja pierwszy maraton przebiegłem po 13 miesiącach treningu. Zaczynałem od 5, potem 10, 15, 20. I to też taki był bieg niespodzianek, bo nie wiedziałem, jak organizm zareaguje w końcu. No ale skończyło się dobrze. A tak humorystycznie powiem, to jak tak wymyśliłem takie 3 razy S. <laughs> Co to jest? No to jest sport, seks i seta. Dla niepijących to po prostu może być solarium albo spacer. My się nie bójmy na pewne tematy rozmawiać. No, wszystko jest dla ludzi. I to po prostu trzeba umieć korzystać. No. I dlatego człowiek jest jak dobrze korzysta z pewnych rzeczy, to jest zadowolony. No. Jakiś filozof angielski czy francuski powiedział, że życie jest trucizną. Wszystko zależy od dawki. Ja sam to wymyśliłem, stosuję to w miarę jak mi się udaje. Na pierwszym miejscu sport. No i tak będę dalej starał się realizować moje najskrytsze marzenia. To jest cytat piosenki Skaldów. To jeszcze mój też ulubiony zespół ze szkoły średniej. Do dzisiaj oni grają, 50-lecie mają występów. Co mi się tu podobało? Kiedyś świat był nieco młodszy, wszystkie bajki były prawdą. Dłużej trwała każda chwila. A to było jeszcze wczoraj. A to było tak niedawno. Więc cała tu moja wypowiedź skupiała się na temat i historii biegania, i historii życia. I nie to, że to jest przerażające, tylko po prostu czasami sam myślę, że tyle lat minęło i to ciągle rok za rokiem mija. No. I zdaje się, że na przystanku stoję 5 minut tak długo, a tutaj nagle rok za rokiem mija, mija i... No ale człowiek ciągle zadowolony, że mija, a tu się nic nie dzieje takiego. No i chciałbym pozdrowić wszystkich oglądających ten program. Życzyć im dużo zdrowia. Trochę sportu w życiu się przyda. Nie bójmy się. Trochę sportu i tych innych rzeczy na S też się przyda. Bądźmy optymistami. W chwili obecnej jest trochę trudno pewne rzeczy realizować. Ale bądźmy optymistami. Uprawiajmy sport w miarę naszych możliwości. To się w życiu zawsze przyda. No jak mówiłem, optymizm niech nas nie zawiedzie i szczęście niech nam dopisuje.